Halo, halo, dzień dobry. <laughs> Dzień dobry odbiór. jeden dziewięć T D I na zwykłej pompie. Jakby ktoś pytał. <laughs> Aj, nawet jakby nikt nie pytał, to to słychać, po prostu słychać. Panie i panowie, witam was serdecznie o godzinie czwartej trzydzieści pięć. Czy ja właśnie jestem spóźniony do pracy? Być może. Postaram się ten film do, <laughs> dokończyć. Nagrać wam do końca, abyście mieli w końcu co oglądać, bo ostatnimi czasy jest po prostu słabo z filmami, ale no jest to spowodowane totalnym brakiem czasu, brakiem weny, a jak ja mam brak weny, brak weny, no po prostu nie chce mi się nagrywać, to nie nagrywam nic na siłę, nie? To jest moje drugie kółko, chyba to widać. Wczoraj z pierwszego zjechałem o godzinie dziewiętnastej. No i dzisiaj już niestety trzeba jechać, nie? Ale pocieszam się tym, że tego dnia w domu mógłbym nie mieć. <laughs> Ehe, pięknie. Zobaczcie, jak drzewa, drzewa wyłożyło, nie? Kurwa, tu z asfaltem, ty. Ty, aż to wyjdę zobaczyć. Kurde, w ogóle jest taki fajny klimat tutaj z rana. No, pięknie, kurwa. No, wczoraj mówię, też zjeżdżałem, też, też, też była burza, akurat jak zjeżdżałem, ale udało mi się przeskoczyć jeszcze. Znaczy deszcz mnie złapał, nie? No, błyska zaczęło się, jak już byłem w domu, komuś na pole wywaliło, także nieciekawie. No, lecimy w drugie kółeczko. Co my mamy tam na tym drugim kółeczku? Londyn. <laughs> Ja ogólnie dużo Londynu robię, dużo Londynu, no. Londyn to mam w każdej trasie. Londyn ma na pewno, potem po Londynie mam, słuchajcie, Portsmouth, a potem znowu wracam na Londyn, więc ja mam trzy punkty, więc jest light, light totalny. No windą muszę podziałać, windą muszę podziałać w tym, w, w tym Londynie na powrocie, tam u tego gościa tam. Taki sklep litewski, czy jaki to tam. Byłem teraz u niego też w tym kółku, bo teraz w tym kółku miałem trochę więcej na windę, bo chyba dwa, dwa sklepy. No. Sorry, nie chce mi się. No, laptopa wziąłem sobie w trasę teraz. <laughs> Bo ogólnie na tej robocie jest tak, że z początku jak jadę, tak zauważyłem, z początku jak jadę, to jest zapierdalanka. Znaczy, no tak wiecie, no robota codziennie, wyjeżdżany codziennie i tak jest do wtorku, środy, a potem od wtorku, środy jest leżnik, nie? I w ten leżnik, kurde, się zastanawiam się zawsze, wiecie, co robić na telefonie jest chujowo oglądać trochę, zawsze większy komfort na tym, nie? Na lapku. No proszę, Golfina stoi. <laughs> Ta już nie jeździ, ta już nie jeździ. <laughs> O, w sumie to tyle, te dwie nie jeżdżą. Chyba jeszcze ta nie jeździ. I te cztery auta też nie jeżdżą. <laughs> Ten jeździ, ten jeździ, ten jeździ, ten jeździ, ten zapierdala. <laughs> Tu jeszcze ten, ten chyba też dzisiaj jedzie. No i co, panowie i panie? Trzeba się pakować, kurde, do roboty. Nie chce się, nie chce się, bardzo się nie chce. A jak będę sobie tak powtarzał, to mi się raczej nie zachce, nie? Oj, ciężko mamy. To jest jedzenie na tydzień. <laughs> Oszczędzać trzeba, nie ma pieniędzy. O, witamy z drogi, witamy z drogi. Autostrada A dwa.
Kilometr z osiemdziesiąty pierwszy, więc jeszcze niecała godzinka do granicy i jadę na spokojnie, ogólnie jestem trochę niewyspany. Zresztą bo to widać.
Widzisz mnie?
Czekam jeszcze za jednym numerem takim jakby potrzebnym do odprawy. I co? No i odprawimy się i w Niemcy. No i myślę, że dzisiaj gdzieś spokojnie Niemcy przelecimy całe i gdzieś, gdzieś Holandię nawet zahaczymy, nie? Oczywiście jak droga pozwoli. Także tak jak powiedziałem wcześniej, postaram się wam ten filmik dociągnąć do końca. Mam trochę materiału na tej kamerce, ale to jest taki filmik, wiecie, początek, ani składu, ani ładu. Ja takich filmów na pęczki, ja to zawsze powtarzam. Ja film uważam, jak jest dociągnięty do początku do końca, no ewentualnie bez tego pożegnania, bo nieraz zapomnę, nie? Bez jakiegoś tam podsumowania. Co to by z tej drogi nagrać? Cały dzień jedziemy, <laughs> nic nie nagrałem. Słuchajcie, taka sytuacja. cztery dwadzieścia osiem, przerwa. Holandia, Holandia już, jak dobrze widzimy, zielono. To tylko Holandia. Kilometr trzysta do stacji i tam zjeżdżamy na pauzę, ale nie długą, nie długą, tylko krótką, czterdziestkę piątkę tylko. Bo dzisiaj na dychę, dzisiaj fajnie, fajnie idzie, naprawdę zarąbiście. Coś bym, nie wiem, czy jeść teraz, czterdzieści pięć minut, da się, ale trzeba biegać. Zmywać, biegać, zresztą kropi deszcz. Także chyba sobie odpuszczę to jedzenie, położę się, odpocznę, przejdę się w koło auto, trochę roz, rozciągnę kości, bo już dzisiaj trochę kilometrów zrobione. No i, no i chwilę podjadę, no ile mi tam zostało czasu, słuchajcie, no godzina mi została jazdy, ale stąd to gdzieś, nie wiem, czterdzieści minut jazdy jeszcze na dzisiaj? A chcę na maksa podciągnąć, bo jutro dolecę z tamtego miejsca na cztery i pół do portu, więc jeden pies, czy ja tam czterdziestkę piątkę zrobię dzisiaj, czy jutro. Ale dzisiaj jak już jestem w ferworze walki, to wolę dzisiaj już to zrobić, mieć jutro z głowy, tylko wstać i do portu, nie? Swoją drogą tutaj też yy, nieraz wstaję sobie na pauzę, spoko, tutaj jest parking, nie? On jest trzydzieści minut od granicy. Yy, wyliczone pięknie, powiem wam szczerze. Pierwsza szychta cztery trzydzieści, dojechałem na setny na Magdeburg. I druga szychta z Magdeburga, tu doczapałem się tutaj, nie? Całkiem dobry wynik, myślę. Ua. Ua. O cztery trzydzieści równo. Wczoraj myłem samochód, wczoraj myłem samochód, sto dziewięćdziesiąt złotych w brud poszło, w błoto. Ta pogoda mnie wykończy, powiem wam szczerze. Wykończy mnie psychicznie. No i w sumie ja zawsze tak stoję, nie? Eee, nie lubię stać wszyscy tutaj z rajka, no, w rajkach, tylko tutaj sobie z tyłu stoję. No to ze względu na agregat, żeby też nie przeszkadzać jakoś super. Bo to nie jest tak, że chłodniarze są zwyrodnialcy i stają na... No nieraz stajemy, jak ktoś zajdzie za skórę, to, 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 to po złości zrobić, ale ja ogólnie jak yy, mam opcję, to wolę nie przeszkadzać. I to jest dla mnie komfort i dla kogoś komfort. No ale jak ja mam ostatnią rajkę albo ostatnie miejsce, to nie patrzę, czy stoję obok plandeki, kempingu czy cysterny. Wszyscy robimy, moi drodzy, w tym samym zawodzie.
Jedziemy na jednym wózku, jeśli komuś się nie podobają agregaty bądź specyfika pracy, a ten mój agregat wchodzi w specyfikę nawet pracy plandekarza, bo musi ze mną się, że tak powiem, na parkingu miejscem dzielić. Jeśli komuś nie odpowiada, zapraszamy. Czapeczkę z głowy, pod drzewko, pozbierać śliweczki i na targ. Tam jest cichutko. Można stać, śliweczki sprzedawać zamiast jeździć. Kurwa, no znowu na pauzie wyczyściłem cały samochód. Ten deszcz wykończy mnie psychicznie kiedyś, naprawdę, uwierzcie mi. Kurwa mać, no nie ma nic gorszego niż drzwi pozaciekane od deszczu. czterdzieści pięć minut siedziałem przy samochodzie. No, jak już ma padać, niech pada cały dzień, nie? Takie kurwa sranie w banie, bo piętnaście minut pada, teraz jest siedemnaście i pół stopnia, zaraz będzie trzydzieści pięć, zaraz zacznie napierdalać deszcz, znowu będzie czternaście i nie wiadomo co zrobić. Opano-, opa-, opanowałem się właśnie, także z góry przepraszam za ten, ten wyskok. Nie sprawdzałem nawet ile mam do celu jeszcze. Mogę wam powiedzieć ile mam jazdy jeszcze, pięćdziesiąt sześć minut. No, także myślę, że z trzydzieści czterdzieści minut z tego ulecimy i, i koniec na dzisiaj. Zacząłem o godzinie piątej trzydzieści na bazie, jest godzina dziewiętnasta. Słuchajcie, to jest to, o czym ja mówiłem. Zobaczcie, no jedna z ostatnich, jedno z ostatnich miejsc w zasadzie. Zajechałem na ten parking, co chciałem. Zobaczcie, tam jest chłodnia, ona też chodzi na ciągłym. Tu mamy plandekę. Ten gościu zapytał się, czy, no, czy mógłbym, bo ja cofałem do samych tych, tych praktycznie. Zostawiłem tam z pół metra, jak byłem na równo z nim. Poprosił mnie, czy mógłbym się przestawić o metr do przodu. Mam miejsce, stary, nie ma problemu. Plandeka, kemping. Też? No niestety. Oni strasznie nie lubią, odjeżdżają zaraz jak ten, nie? Jak, jak są te, jak agregaty chodzą. Tu jedna plandeka, druga, trzecia, czwarta, piąta. No i się stoi. Czasem pyk. Jedzonko, tu już się gary myją. No fakt, że stoi też na osobówkach, tak? Ale to nie jest żadne pole kempingowe, ani nic takiego, także stoi tutaj, kurde, ile aut, zobaczcie, raz, dwa, trzy, nie wiem, no z siedem, sześć plandek na pewno stoi. <clears throat> I tam jest cały parking, tam jest cały parking, tam stoją, nawet widać. No weekend jest, ludzie kręcą weekendy. Także słuchajcie, ja jem, myję naczynia i no i kładę się spać. Robię tylko dziewiątkę, więc to nie jest dużo czasu na odpoczynek. Widzimy się później, nie? Rano pewnie.
Jednak jeszcze zanim film się rozkręci, chcielibyśmy Was zaprosić do naszego internetowego sklepu mikidabes kropka tubeshop kropka p l. Znajdziecie tam koszulki, bluzy, ręczniki, jak i akcesoria. Wszystko wykonane jest z dobrej jakości materiałów, ceny są przystępne, a najważniejsze, część dochodu ze sklepu trafia na pomoc osobie niepełnosprawnej, a dokładnie widza tego kanału, Adriana Piętonia. Więcej informacji, jak i link do sklepu znajdziecie w opisie, a my zapraszamy Was do dalszego oglądania.
Sytuacja jest dynamiczna. Witam was dnia drugiego. Staram się nie denerwować, jeszcze w tej sytuacji jest trudno. Myślałem, że niedzielę sobie pojadę jak gość. Na spokojnie przelecę ee, nad ranem, zwłaszcza że czasu mam na styki tak do portu. Ogólnie czas mam dzisiaj w miarę luz, ale czasu mam na styki do portu, bo ruszałem z miejsca, gdzie wczoraj dojechałem na maksa i stamtąd właśnie mam z cztery ponad godziny jazdy. A stoję w Belgii. Taka jest sytuacja u mnie. Niezbyt, niezbyt ciekawa. No na pewno jakiś kamperowiec albo inny kurwa turysta się gdzieś przetarł z kimś. Tak można pracować spokojnie. Nie ma spokojnych, nie ma spokojnego okresu w tej pracy, tak szczerze mówiąc. Zimą święta, wakacje, remonty i turyści. No policja gdzieś jedzie. Kurwa mać, ja to zawsze trafię, kurwa. Złoty środek. Jeden kamper, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Ile tutaj przeliczyłem? pięćdziesiąt, sto metrów? Jest niedziela, ciężarówek tutaj jest jak na lekarstwo. No jedna jedzie przede mną i z tyłu jest jedna. Z trójka nas jest tutaj. No już nie wiem, z pół godziny straciłem, nie? Zwężka jest do dwóch pasów. Jadę sobie na skoka tak zwanego, żeby nie tracić po prostu jazdy w tym korku, nie? Stanąłem w korku trzydzieści minut, stoję, stoję. Podjeżdżam, tak to bym tracił jazdę, a że jazdy mam na styki, no to jadę na skoka, żeby jej nie marnować, tak? Tak w czasie pracy, w ciągu mojego dnia pracy, nie na pauzie, bo na pauzie nie można tego robić według prawa, to w tym przypadku jest to dozwolone jak najbardziej. Godzina pięćdziesiąt dziewięć, dwie i pół godziny mam jeszcze do wyjechania, a tak to bym stracił te na podjazdy, myślę, jakiś czas, nie? I potem bym miał problem w porcie. Zwężka do jednego, oczywiście osobówka, osobówka wjechała w dupę, o, pięknie. Litwinowi. Mi ostatnio jak jechałem na Poznaniu też gościu w dupę wjechał, ale nic się nie stało groźnego, bo to było w korku. Tam rozwalił sobie w Oplu. Zderzak, lampy popękały, ale chłodnica wszystko ok, także tyle, że miał przód, no maska, bo maska, zderzak, lampy. Tu widać, że prędkość była większa, bo wbił się trochę w niego, nie? Także patrzcie trochę przed siebie, patrzcie. Udało się, <laughs> moi drodzy. Słuchajcie, cztery dwadzieścia jeden, dziewięć minut mamy. Także myślę, że jest idealnie, żeby wjechać na prom razem z tymi wszystkimi kolejkami. Teraz stoimy jak, jak co tydzień, jak co tydzień w niedzielę do sprawdzenia, słuchajcie. E, czyli ta echosonda cała, co jest podłączona pod naczepę, ewentualne wejście na naczepę.
Jeden się z prawej wchody się, ja już weszłem, to także o jeden się bliżej będzie.
No, bo jest taka sytuacja, że jak porobili teraz nowy te, nową organizację w porcie, ten port już jest długi czas, ale mówimy na to nowy port, nie? Są trzy rajki, widzicie? Tutaj jestem w jednej, w drugiej jest ten, w trzeciej jest tam. I to wszystko schodzi do jednego pasa.
Do jednej e, stodoły tak zwanej. No i po prostu często gęsto ci ze środka na przykład nie puszczają w ogóle nikogo z boku i jest to trochę niesprawiedliwe, bo ja tej rajki sobie nie wybrałem, tą rajkę wybrała mi obsługa portu i fakt, objechałem trochę chłopaków z tyłu, ale zawsze jak tu jestem, organizacja wygląda tak, że idzie środek, lewo, prawo, środek, lewo, prawo, środek, lewo, prawo. A jak stoję tutaj z piętnaście minut, no nie no w sumie, no teraz akurat stoję trzy, ale stoję razem już osiemnaście, to z pięć samochodów ze środka, a tutaj stoimy i czekamy praktycznie, nie? Każdy jedzie na dupie, widzicie. No i trzeba po prostu się władować na siłę nieraz. Trzeba pamiętać zawsze, cyk, dokumenty, żeby każdy M R N, czyli ten kod kreskowy, który mamy wygenerowany na Anglię, był zeskanowany. W przeciwnym razie są jakieś problemy z tego tytułu, jeśli nie zeskanujemy, na przykład ja miałem teraz trzy M R N-y, zeskanowałem trzy i żeby po prostu być pewnym, sprzedam wam takiego tipa, może ktoś zaczyna na Anglię jeździć. To jest strona, tak zwany envelope i tutaj macie, o cyk, dodaj sobie kod kreskowy, możecie go wpisać albo po prostu zeskanować za pomocą tej aplikacji i wtedy macie na przykład, no przypuśćmy, raz, dwa, trzy, trzy M R N-y, przykładowo zeskanujecie je tutaj, robicie save. Aplikacja wygeneruje wam kod, w którym zawarte są te trzy kody, nie? No i po prostu wtedy macie pewność, że jak zeskanuję wam ten jeden kod, który wygenerowaliście, macie wszystko zeskanowane, bo wielokrotnie, nie wiem, obsługa portu miała trzy albo cztery kody kreskowe do zeskanowania, a zeskanowała dwa i potem był problem. A ty nie jesteś w stanie ich sprawdzić, bo oni zamykają okienko często i jeden gościu kiedyś mi powiedział, czy, czy ja wiem lepiej, co on ma robić, nie? Jak się zapytałem, czy zeskanował na pewno wszystko. Francuzi są dziwni. To ty się bić, kurde? Patrzcie, o. Słuchajcie, jestem już na promie. Fajnie udało się załapać na... Zobaczcie, jaki mam piękny porządek na górnym łóżku. Torba, stare firany, pościel, poduszka, zgrzewka wody, strój, którego nigdy nie założyłem do załadunku mięsa. Jako że to jest pierwsza moja, pierwszy mój prysznic od wyjazdu, czyli od wczoraj. Ręczniczek wyciągamy z głównej torby, przesadzamy do torby na bieliznę. Japonki są, świeża koszulka, cyk obowiązkowo. Voucher na jedzenie, nie wiem czy będę jadł, zobaczę, nie wiem co będzie do jedzenia w ogóle. Niby jadłem śniadanie tylko, a pracuję od godziny piątej, bo nie chciało mi się wstać o czwartej czterdzieści. I słuchajcie, no co, zapraszam was na rejs, parostatkiem w piękny rejs. Ej, w sumie to jest D F D S. To może i kupię jakieś ten, pierdółki. Także portfel by się też przydał. Tutaj, mówię, tanio jest. Taniej niż w Polsce. Zasadniczo na świecie robi się wszędzie taniej niż w Polsce. <laughs> Nawet zakaz wyprzedzania u Niemca kosztuje mniej niż w Polsce. Kiedyś jak byłem młodszy, to chodziłem po schodach, teraz to mi się nie chce. <laughs> Dlatego wyglądam jak wyglądam. Dobra, ósema? Ósema, zawsze mi się myli. Siedem albo osiem. Buła, napięta, triceps, cyk, jest forma. <laughs> Podano do stołu. Śniadanie jeszcze serwuję, jest godzina jedenasta piętnaście, także jeszcze śniadanko jest, chyba do dwunastej jest śniadanko. Co, co wchodzi w skład śniadania? Fasola, placek ziemniaczany, pieczarki, dwa jajka, Sausage. To jest średnie. No i bekon. I dwa tosty. Dwa tosty. Zawsze kładę do piekarnika na dwa razy. Pierwszy raz i drugi. To są takie idealne, no. No nawet lekko przyjarane. No i masełeczko, takie hotelowe. Ten D F D S ma akurat fajny układ, lubię nim pływać. Lubię nim pływać. No bo teraz, teraz nikt nie wyszedł, bo nieraz wychodzą bez gaci. <laughs> Kiedyś wbiłem ziomkowi, ziomek się nie zamknął. <laughs> No, ale ogólnie co? No. Kurwa, nie ten, ten nie ma wieszaków. Tu jest beder. Tu jest wieszak. Nie za bardzo kosi plecak w tym, wiecie, wszystkim. Teraz następny tip. Jeśli jeździcie na Anglię, zaczynacie jeździć na Anglię, <laughs> zawsze sprawdzajcie, czy jest ciepła woda. Jest ciepła. Czy w ogóle jest woda? Tak tutaj jest, o, tak mniej więcej jest tutaj wysoko. Są niektóre kabiny z toaletą jeszcze, one wtedy są o wiele e, fajniejsze, nie? Szybka napineczka. Cyk, cyk, cyk. <laughs> Uwielbiam te angielskie korki do zjazdów. Ile mamy jeszcze? Kilometr. A było chyba dwa i pół. Czekamy, zobaczcie, tu jedna dziura. To jest u nich standard. To jest jedyny kraj chyba, gdzie, gdzie tak jest rzeczywiście, że każdy jedzie w gęsiego i tu rzadko kiedy, no wpychają się, w Londynie się zdarza, nie? Ale ogólnie jak macie zwężkę na przykład do jednego pasa, z lewego do prawego, to na pewno więcej aut stoi na prawym niż na lewym. I oni tak trochę bez potrzeby nieraz stoją, bo nieraz dwa pasy na przykład z autostrady schodzą, nie? O, a w tym przypadku ile schodzi? No też dwa, zobaczcie. I to jest właśnie głupota. Jest trzy kilometry korka. Teraz zobaczcie, co ja robię. Ja też zjeżdżam tym zjazdem. Pyk. I dziękuję, dobranoc. Zobaczcie. Są dwa pasy, nikomu się nie wpycham. Swoją drogą właśnie objeżdżam Orbital, ponieważ od piątku albo od soboty, już nie chcę was teraz kłamać. Weekend, week, weekend jest zamknięty Orbital po prostu dolny. I trzeba zasuwać albo naokoło, trzydzieści kilometrów dalej jest naokoło, do mojego miejsca docelowego oczywiście. Albo właśnie landówkami, jak tutaj objechać. No jeden zjazd jest zamknięty, co prawda, nie? Ale tutaj ten zjazd ma dość długą... Od zjazdu do zjazdu jest dość długa odległość, nie? I po prostu... I po prostu tak to wygląda. No ale objedziemy jakoś, nie będzie źle. I tak dzisiaj mam naprawdę luzy, bo ja za czterdzieści kilometrów mogę już kończyć pracę w zasadzie, nie? Zrzucamy, zrzucamy. Także widzicie, fajnie idzie, bo to elektrykiem palety są ciężkie, bo to warzywa, wiadomo, ale idzie spoko, bo jest paleciak elektryczny, także git. Ogólnie mam cztery palety mąki na tyle, nie wiem, czy nie będę musiał zawozić jej w inne miejsce, nie? Na piekarnię. To się chyba nie dogadali z tą paletą. Dobra, ogólnie miałem pauzę kręcić, rozdawałem te warzywa. Z tą mąką w sumie dzwonił tam ten ziomeczek, ale tam nikt od niego nie odbierał i i mówi, że żeby została tutaj, no. A to Feltham nie jest daleko, to, bo to na Feltham zawsze szła ta mąka. Znaczy zawsze, no.
Więc z tego co pamiętam, to najbliższa piekarnia tutaj to jest Feltham. Także czort tam. Jedziemy na ten. Na południe tutaj na rozładunek, nie? Jeszcze tutaj do Portsmouth podjadę, bo mam sto osiemnaście kilometrów. Dzisiaj w miarę będzie szło, myślę. Miałem zostać, robić to jutro, jak orbital będzie otwarty. Może byłoby łatwiej, ale pojadę sobie M trójką, tam jest taki przesmyk, kurczę, nie wiem, tam ile tam z dziesięć kilometrów może landówki i wbiję się na trójkę, także nie będzie to takie czasochłonne, jak mi się wydawało. A że mam jeszcze dzisiaj pracę, to popracuję sobie jeszcze dzisiaj w sumie siedemnasta do osiemnastej trzydzieści, jakaś kolacja, obejrzę jakiś film może i, i koniec tej niedzieli. Przynajmniej jutro będę miał trochę lżej, bo jutro tylko mi zostanie jeden sklep na Londynie, cztery palety i fajrant, nie? Piwko sobie piję. Jeśli miałem ochotę na piwko, to sobie strzelę jednego browarka. Stoję... Już zjadłem w sumie, do obiadu sobie tak otworzyłem, obiad do kolacji w zasadzie, bo dzisiaj jestem tylko na w sumie śniadaniu z promu, nie? Co jadłem. Stoję pod tym drugim klientem, jutro o godzinie siódmej mam zrzutkę. Angielskiego czasu chyba oni otwierają, siódma, jakoś przed siódmą chyba z tego co kojarzę. Zrzucę i z racji tego, że dzisiaj podgoniłem z robotą jak podgoniłem, bo wyjechałem osiem chyba pięćdziesiąt pięć. Na dziesięć możliwych godzin, ale to dziesięć to jest takie ekstra, więc dziewięć takiego normalnego czasu, nie? Myślę, że spoko, ty. Przejechałem tak, Holandię, Belgię, no końcówkę Holandii, Belgia, Francja, przeprawa do Anglii, jazda na Londyn, zrzutka i sto dwadzieścia kilometrów podlotu pod y, zrzutkę na Portsmouth, nie? Nie mam za dużo roboty w tym kółeczku, bo ja mam tylko zaledwie trzy punkty, tak? Także jest okej. Także co, ja już się zamykam, zasłoniłem się tutaj z tej strony i będzie trzeba chyba uderzać yy, w jakiś chill out, co? Lapka wziąłem teraz tą trasę i muszę go trochę ogarnąć. Z racji tego, że mam teraz tą przetwornicę nową, kurde, słabo stanąłem, bo stanąłem pod słońce. Mam teraz tą nową przetwornicę firmy Greencell. To po prostu, no, sprzęt wszelkiego rodzaju elektroniczny jest jak najbardziej pożądany w trasie. PlayStation wożę cały czas, aczkolwiek yy, nie mam czasu zamontować, uwierzcie mi, telewizora. Nie mam czasu, a jak mam go zestawiać, wstawiać, podstawiać z górnego łóżka, to po prostu mi się odechciewa grać. Ja też takim graczem jakimś super nie jestem, żeby siedzieć godzinami przed konsolą. Dla fanu jak najbardziej, ale tam gamerem nie jestem, nie żadnym. Włączymy klimę, kurwa, no dwadzieścia cztery stopnie, zaraz się, zaraz się wkurzę. No i mam tego lapka, on mi śmieć, zaśmiecał w domu w sumie. Trzeba go wyczyścić po pierwsze, po drugie trzeba go zresetować, bo jest tak zamulony. No fakt, że to jakieś gówno, nie, ale Lenovo co prawda, ale jest słaby po prostu, nie? Ale ja potrzebuję go tylko i wyłącznie do oglądania filmu, ewentualnie zgrania materiału z kamerki, no to przy takich czynnościach jak mi się ścina, to chyba coś nie tak, nie? Sobie przełączymy. O, gniazdeczko. Cyk, włączam przetwornicę. Tutaj, tak. Niestety jest do góry nogami, ale jest dwadzieścia pięć i pół napięcia akumulatorów. Ciekawy jestem, jaką moc Ile watów pobiera sam laptop. W sensie ładowanie tego laptopa. No na przykład jak podłączę zwykły zasilacz, kostkę po prostu zasilającą, tak? I ładuję na przykład telefon czy tam golarkę, to nie pokazuje mi poboru prądu, nie? Jak podłączam telewizor czy PlayStation, takie no już wymagające urządzenia, to wtedy mi ten prąd pokazuje, że tam ma nie wiem ile tam z pięćset watów, trzysta watów, nie pamiętam ile on pobierał. I jest zero watów, także on chyba jakoś dużo nie pobiera. Podejrzewam, że takie mniejsze pobory to po prostu nie pokazuje. Ja zasłaniam firany i widzimy się, panie i panowie, jutro, bo ja tu muszę się tym panem zająć. Zostawiłem go w domu, Vanessa nie używała, nieraz coś tam się przydał do czegoś, a ja ostatnio dużo stoję. No to mówię, na telefonie oglądać te z mordęga jakieś rzeczy różne. Good morning! <laughs> Na YouTubie cisza, więc tu zajadę jakimś filmem. Nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu na YouTube'a, nie ma czasu. YouTube jest o wiele bardziej wymagający, jeżeli chodzi o czas. Cyk, wszystko jest, jest. Wczoraj jedno miejsce, dzisiaj dwa. Oh, I got a six pallet together. Three pallet chilled good, three pallet no temperature. Three chilled goods and three no temperature. Yeah.
Up to the line, as soon as I get a bale, give me a shout.
Yeah. Okay. Oh, buy two, okay. Buy two, buy number two. Wjeżdżamy, wjeżdżamy w dwójeczkę z rana. Ósma rano. Panie i panowie, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj poniedziałek. Niektórzy zaczynają tydzień pracy, ja zacząłem go wtedy, kiedy wszyscy kończyli. W sobotę. Dla mnie to już jest trzeci dzień pracy dzisiaj. Sześć palet zrzucamy, zostają cztery, razem mamy dziesięć i się robota kręci. Wystałem się za wszystkie czasy, czternaście godzin prawie. Rozładowany, ciśniemy kurde na punkt numer trzy w zasadzie, no dzisiejszy drugi, ale całokształtowo trzeci. Mówię, robotę to ja mam teraz wyśmienitą, jeżeli chodzi o ten wyjazd, bo nie ma zbędnego ujeżdżania gdzieś, wszystko jest spoko, wszystko jest czasowo do ogarnięcia. Tam ten sklep, który mam na luzie, oni otwierają mi go o dziesiątej chyba angielskiego. Ja muszę do tego gościa zadzwonić tak w ogóle, bo możliwe, że będę wcześniej i on przychodzi wtedy wcześniej, ale... Znaczy jego pracownik przychodzi wcześniej, a on nie odbiera telefonu ode mnie od wczoraj. To jest standard, co tydzień jest to samo. On nie odbiera telefonu ode mnie, potem jak odzwania, to ja już nie potrzebuję i nie odbieram telefonu od niego, bo nie widzę sensu rozmowy z nim, dziwny gościu. No ale do dogadania, do dogadania, tylko żeby się do niego dogadać, dodzwonić, żeby się dogadać, trzeba się dodzwonić, on nie odbiera zazwyczaj.
Kolejny raz udowadniam, że zobaczcie, dużo ludzi stoi tutaj z lewej strony, naprawdę ten pas prawy idzie dużo szybciej. Dlatego tutaj jest taki warunek, warunek nie warunek. Najpierw schodzi jeden pas, potem schodzi drugi pas, widzicie. Tylko tak, ten pas w lewe, z lewej strony jedzie na Heathrow, na e, jakby północ, nie? Tylko w lewo, a ten pas tylko w prawo, tam dalej na Dartford, na w stronę portu, nie? No ale jak ktoś jest, mówię, w Anglii są takie, taka życzliwość generalnie na drodze, bo jest większa na pewno niż w Polsce, niż w Niemczech, niż na tych kurwa dziwnych krajach, że tutaj y, można poniekąd, będąc Polakiem, trochę to wykorzystywać na drodze, bo ta ich nieporadność jest, oni, mówię, ja odkąd tu jeżdżę, oni nie są złośliwi na przykład, jak ci przyspieszają przy wyprzedzaniu, bo często to jest, tylko oni po prostu nie zdają sobie sprawy, nie? Po prostu z głupoty tak to robią, nie? I tak samo tutaj, o, podejrzewam, że gdybym jechał do końca tym pasem, bo szedłby szybciej, z w lewej strony w ciągu, nie wiem, trzech minut ktoś by mnie wpuścił. Albo osobówką, albo nikt by nie machał, nie, nie pokazywał, wiecie, nie? A w Polsce czy w Niemczech zaraz byś, kurwa, nie wiem, chociażby miałby się z tobą lusterkami zetrzeć, wjechać w ciebie, to nie wpuści cię. O, widzicie? O, trzeba uważać na takich ludzi, bo widzicie, oni też się wciskają. I on jechał, zobaczcie, skrajnym pasem. Shower! Na Cobhamie jest fajny shower. Jak na shower, to tylko na Cobhama. Pamiętajcie, waliza, robota nie zając. Może i nie jest <laughs> luksusowo, ale jest za darmo. I pa, jaka czujka. No, sklep mamy tutaj. <laughs> Ziomek już stoi. Jadę zawrócić. Bo oczywiście zjechałem nie od tej strony. <laughs> Dobra. Jest okej. Słupeczki teraz wjeżdżają.